Hity są mocne, tak szczerze, więc...
Gdzie?
No i szczerze. Nie, w sumie nic mi nie było.
Dobra, się nie chce. Nara.
Co?
No ja kończę, bo idę spać, bo jestem zmęczony, jutro coś będziemy działać.
No dawaj, no chciałem zagrać na Fortnite'a.
No, no ja nie mam zaktualizowanego.
No czekałem cztery na ciebie tyle czasu.
No, jak ze mną nie masz kontaktu żadnego, skąd mam wiedzieć, że dalej?
No nie mam sobie kontaktu, jak dzwonię do ciebie, to nie odbierasz, no to.
No.
Hmm. To chodź zagrać coś innego na Minecrafcie.
No chuj. No ja już po prostu jestem zmęczony.
Mhm.
A ty, Paweł, serio jeździłeś na hulajnodze, czy mnie wtedy kłamałeś coś?
No nie, jeździłem. No poczekaj, ci wyślę filmik jeden. Z kiedyś.
O, ale na Discorda jak możesz. Discord, Discord.
Mm, czekaj.
Notre miasta.
Mm. Nie pamiętam. Okej. Okay. Dobra. Discorda?
No. Jo, jo. Jo, jo.
Hmm.
A kurwa.
Tylko to było Bri, a to chłopie było w dwa tysiące dwudziestym drugim.
<laughs> Kurwa, widzę.
Ja myślałem, że to ty, jak teraz, że w tym wieku jeździłeś.
Nie, no gdzie. Teraz to dwa whipy tylko z Fortuny.
No.
Nie no, w sensie może co innego bym zakręcił, ale...